No i witamy was w kolejnym odcinku mm, z gry Dead Island, a jest ze mną...
jeden dziewięć tak sześć cztery?
Tak, yy, dawno nie było odcinków granych yy, systematycznie. Yy, możecie słyszeć echo, gdyż ponieważ zepsuły mi się, zepsuło mi się wejście na słuchawki i nie ma jak... Yy, no nie mogę ich podłączyć, nie słychać nic. I dzisiaj będziemy tylko i wyłącznie expić, żadnych zadań. Hmm, kopnary. Zawsze pomaga. Mm. Dobra. Jaki dzisiaj motyw przewodni? Poprzedni odcinek to był łapka w górę. A ten?
Nie wiem.
O ja pier...
Dzisiaj mnie coś nakłoniło do obejrzenia Kula daje fula.
Co ty ćpiesz, chłopie?
E, koka... Co?
Co mówisz jeszcze raz?
Nic, nic. Jak mogłeś zmienić kanał na YouTubie na ten nowy?
Co? A.
No ten nowy taki wygląd.
Ładniejszy jest.
To jest mocno...
Ale jest ładniejszy.
No... Głupie i w ogóle.
Ale ładniejszy jest.
Dobra.
Ale o czym ty mówisz? Ładniejszy jest.
Ściągnij sobie Technozacha. Znaczy się, u, technik, technik e, moda.
A grałem, nawet mm, zacząłem nagrywać odcinek, nie? Ale tak mi zaczęło lagować, że no nie wiem. Takie lagi miałem jak teraz. <laughs> Normalnie nie wiedziałem, co się dzieje, ale dzisiaj jeszcze myślę ym, dograć końcówkę. Znaczy końcówkę, no to był taki zupełny początek, yy, on trwał, nie wiem, minutę, dwie?
No.
Skoro mówisz, że jest taki łatwy do y, ogarnięcia ten no, nowy ten, to jak y, się sprawdza mm, widzów, jakich się ma?
Yy. Nie mówię, że jest łatwy.
Tak to sobie kliknąłem.
Nie mówię, że jest łatwy, tylko że jest ładny.
Kliknąłem sobie. Proszę pana, proszę pana, proszę pana, kliknąłem sobie tak to i mi wyskakiwały wszyscy, wszyscy y, widzowie, a teraz y, dupa.
No ja właśnie też nie mogę tego ogarnąć, ale spokojnie. Poszukaj może y, u wujka y, jakichś informacji przydatnych. O, kop na ryj. O, jaki fajny gość.
Y, chwilka, chwilka.
No spoko. Hmm. Miałem o czymś do was mówić, ale nie wiem o czym. I dziękuję za widzów, których mam. Dziękuję za subskrypcję ogólnie. piętnastu widzów mam, muszę się pochwalić.
I nie wiadomo jak sprawdzić, jakich masz tych widzów, tak?
No dobra.
Y, Tak, y, Rok zmienił kanał, lecz no nie wiem, ja, ja jeszcze się do tego nie spieszę.
Wiesz, może to usprawnią w jakiś sposób.
A i było słychać coś tam teraz tak jakoś
Co? Jeszcze raz?
przed chwilą? Było słychać coś tam, jak ja mówiłem, że muszę zaraz wracać?
Nie.
A to git. Mm.
Czekaj, bo tu mnie siekał jakiś gościu. Hmm, i tak, zdjęty mamy limit.
Co okazało się, że jest banalne.
Tak, wysłać es em es a i to wszystko. A ja miałem już dawno zdjęty limit, tylko miałem y, filmik.
Tak, w
To był Minecraft odcinek drugi, w którym była y, prawa autorskie. Nie wiesz, o co chodzi, wiesz które?
te.
No, ale jak to usunąłem, to już normalnie bez limitu.
Jakby ktoś nie umiał zdejmować, <laughs> zdejmować limitu. A właśnie, jak przesyłasz filmiki, to masz starą czy nową tą, tą?
Ale co?
No.
Nowe.
No jak, no tam masz nową. Ja, ja się zastanawiałem nad powrotem do starej, ale to w sumie nie ma dużej różnicy.
Ja też, bo... Mm, No, kurde, jeden odcinek. A nie wiem, bo ja chciałem sobie go w H D wrzucić, no nie?
O, ja też chciałem raz.
Ale no, y, to był Dead Island.
Montowało się, kurczę.
Y, to był czwarty part, bo zauważyłeś, że jest trzeci i piąty od razu?
A, chociaż teraz nie będzie w ogóle partów.
Nie wiem, teraz nie będzie partów i te party były bez sensu w ogóle. Bo mi się wydaje, że part to powinna być misja, nie?
Mhm.
No a ja tak chciałem być fajny, chciałem mieć party. No taka.
<laughs> Słychać coś było teraz?
Nie.
To,
A co?
to dobrze.
Aj no.
Nic, puściłem po prostu filmik i byłoby głupio. Jeszcze prawa autorskie brudno.
Weź nie, bo ten odcinek ma być długi. Ja chcę mieć długi odcinek, jeden z Dead Island chociaż.
Wyobraź sobie, że gościu na kanale bodajże C T S G, Minecraft kropka P L napisał, e, ludzie, nie śmiejcie się ze mnie, ale naprawdę nie wiem, co to jest Mob Grinder, piszcie.
No. Nie, sorry, miałem się nie śmiać.
Gościowi, gościowi napisałem, pozdrowienia w ogóle dla tego gościa.
No.
Gościowi napisałem i powiedział, że dziękuję, bardzo mi to pomogło, bo masz suba.
Tak?
Ja oczywiście cieszę się z tego powodu, ale sam fakt, że nie wiedział, co to jest Mob Grinder, to jest...
O, motherfucker, słyszę tanka. Ale i tak jak gram normalnie, nie? Bo ten... Mm, ten profil mam przeznaczony na nagrania, jak gram normalnie, tak wiesz, dla siebie, nie? Mam siedemnasty level, tutaj mam dziesiąty. I ten, i tam z tymi tankami się nie można bawić za bardzo. Dobra, wyważamy drzwiczki.
Kurczę, ten H D to jest naprawdę, ale jak będzie, będę miał już ten lepszy internet, to już super będzie po prostu.
Ale wiesz co? No będziemy mieli te lepsze internety, no nie? Ale i tak to osiem i pół giga się będzie Chwilę wrzucało, nie, nie?
Znaczy się, ja to pl- planuję sobie zrobić coś takiego, że będę wrzucał odcinek na przykład przed szkołą, sobie trochę wcześniej wstanę, zacznę wrzucać odcinek i jak wrócę ze szkoły, to powinien się już wrzucić. No nie? To by było dobre w sumie.
Ale mnie siepnął. To gnojek z getta. I co się dziwię, że to nie murzyn. Nie, nie, nie będę sobie żartował.
Powiem ci, że wszyscy subskrybują Minecraft kropka p l, jak to nie ma sensu już go subskrybować, szczerze mówiąc.
No tak, no bo nie ma nowych odcinków, nie? Ja mam go zasubskrybowanego, ale...
No i to jest bez sensu, bez sensu.
Jaki kur...
Jedynie ostatnio ten u Kupsona był na serwerze.
No widziałem, widziałem ten filmik.
Yy, od razu yy, aktywność sześć dni temu, ostatnia aktywność.
No to... No fuck.
Także coś się dzieje. W ogóle milion wyświetleń ma ten filmik na jego kanale w ogóle. Szósty odcinek Kanciastej Doliny.
Mm. Ja tu walczę z tankiem. No i mnie zabił. Ale Dark, ogólnie jak ci się podoba to Dead Island?
Szczerze?
No.
Głupie.
Weź. Jak tak możesz mówić o polskiej grze? To jest polska gówniana gra, masz ją lubić. To jest polska i gówniana i polska. Jest dużo murzynów.
Szczerze mówiąc, to gdyby, gdybyś tego nie nakręcał, to bym w ogóle nie oglądał już tego.
Ale no to jest...
Po prostu ja nie widziałem żadnego, żadnego gameplaya z tego.
Ja oglądałem właśnie u y, Roka i Roya, nie?
Wiedziałem, że rok.
I właśnie po tych...
No.
gameplayach sobie kupiłem.
No i ile to w ogóle kosztuje?
Co?
Ile to w ogóle kosztuje?
Nie mam pojęcia, to kupiłem jakoś za sześć dych?
Słuchaj, u mnie jest w, mena w menadżer filmów, no nie?
No.
Jest taka ikonka zarabiaj na swoich filmach.
Weź ją kliknij.
Też to masz?
Wiesz co, nie wiem, ja nie chcę teraz sprawdzać.
No tam trzeba było wype- coś wypełniać, coś wypełniać trzeba było. E, I... No i tam w ogóle podawać jakieś numery, nie wiem, nie wiem czy, czy by serio zarabiałby, czy, czy nie.
Tak, yy, teraz mój widz obecny, Knajder, yy, pozdrawiam go, yy, pisał mi, że <laughs> zarobił na wyświetleniach <laughs> zarobił na wyś...
<laughs> Pozdrawiam.
zarobił na wyświetleniach trzynaście eurocentów. <laughs> I czy by się za to dało jakąś grę kupić, czy coś w tym stylu.
Ile zarabiał?
trzynaście eurocentów.
Kurwa. Yy, kurczę.
To może na paczkę zapałek by starczyło.
A tu w ogóle nowość, wypróbujmy nowy menadżer filmów. Dobra, wypróbuję. Czemu nie?
Dobra, idę stąd.
Nowa. No i, i, i jak się...
Ej, nie orientuję się, ile już ten odcinek trwa, bo ja nie mam siły w to gówno grać. Się tak tnie. Jak emo jakieś. Oj. Tak, rozłączyło Darka. Hmm, przepraszam was. Problemy techniczne. I chyba wiecie, co ten odcinek miał być dłuższy.
I, i jestem, coś ścięło na.
No. Właśnie tak stwierdzam,
Um.
że ten odcinek zaraz skończymy.
Bo gdyż, ponieważ się już nie chcę nagrywać, nie mam pomysłów.
Dajcie.
O fuck, mój murzyn się pali. Hmm. No to tak, yy, chyba będziemy kończyć, mówię ci.
Kończyć.
Kończyć. Ko no, nieważne. Zakończymy. Dobrze mówię czy źle? Zako... Dobrze mówię.
E, a czemu źle?
Nie wiem, wydawało mi się, że mnie poprawia. Dobra, no to tak. Mm, komentujcie, subskrybujcie,
Subskrybujcie.
polecajcie. Mm, na razie, cześć.
Hejo!